Ty no Co jest?
Jarek!
Kurwa, co ty, Jarek? Ja myślałem, że to trupy, tej. O fuck, ty. To już ten bieg chyba jest pływał. Masz uwagę słoniacie?
Nie mam, nie mam.
Ja pitole.
Sprawdź wakacyjny obóz na CaseDrop.eu. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż 50 tysięcy złotych. Top 3 użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Skrócę długą i dostanę w ryj.
No nie powinieneś teraz w tej rundzie skracać długiej, wiesz?
Mam przewagę, no.
Ale korci mnie, wiesz?
No wiem, widziałem.
Dawaj Mateusz, no.
Mi też jeden.
Sobą, jak nie skrócisz.
Za Xboxem.
Po głowie? Leży. Skróciłeś?
No.
Tak. Palma.
Jadę z nim.
Ale jaki miał off angle w ogóle. Się uderzyłem po głowie? Graliśmy na nich kiedyś. Kamamy. Dwa razy? Czy dwa sezony temu graliśmy? W sumie nie pamiętam.
Co jest?
Co on robi?
Nie słyszę, nie słyszę.
Co? Chłop myślał, że B bomba.
Możliwe, no.
Ja pierdolę, jak leciał, kurwa.
Mogą długa wjeżdżać.
Tak, wchodzą.
Tak.
Nie! Bez!
Ale.
Kurwa!
Zero, on na gali.
Nie!
Sorry za podsadzkę, ej. O, respa wjechał.
Jest gala.
No.
Jeszcze flesza przed śmiecią twojego dostałem jara.
No.
I nie mogę zabić.
Chyba z Limas wyzwać czy coś i tak nie doszło.
Rampa wychodzą.
Od czterech, albo trzech.
Mam idzie nic.
Chody zero. Jeden low, jeden low.
Dwóch jest.
Pod iglu. Ogniowe i na drewnie.
Ten już ma 10.
No kurwa,
Nie no, przegraliśmy tą rundę.
53.
Ja drabinką.
Rampa, jeszcze jeden.
Pochedź! Kurwa, trzech domek! Pochedź jest jeden.
Go.
Oj, poczekaj ty. No poszedł.
Długa, dead. Tam, panowie, czujecie się.
Smoka do gala.
Leży sprzed
Winda i samochód. Winda i samochód.
Dobra. Tam jest samochód.
Leży. Flashują.
Jest, jest, no.
Jest blisko, na rogu.
Plantuję ci galę.
Uważajcie zaraz.
Skok.
Slipa troszkę, wiesz.
Masz flash? Nie masz flasha.
Nie lepiej dojechać tą AWP z gali.
To chodź.
Nie trafiłem, gala, ziomek i długo masz.
Dostał głowę? Czy co to było?
Jak na mecz.
Nie no.
O.
Ale to była akcja! To było dobre.
Plantuję ci długa, plantuję ci długa, spokojnie. Tak jak ostatnio, wtedy co nie widziałeś, typa będzie paka.
Dobra. Idę do okna. Mam jeszcze jednego flasha jakby co.
Roman.
Ci flashować?
Nie jestem Roman. Do CT daj, do CT daj, go.
Długa mi wyszedł. Pikuję długa.
I gala, Blidos już bez. Ładnie.
Nie, no Piotr, jakie pechy.
Pewność siebie
Nie, no do kogo oni w ogóle startują, słuchaj.
Puszczmy se 8. I podczas meczu 10 wróżb.
Dobra, wracamy do jakąś herbatkę.
Zrób mi jej, Piotrek.
O! Kurwa, gejbenik, ty!
Czekam na razie, ja czekam na razie.
To okno.
Smokujesz okno?
Tak.
Dobra. Ja dam załącznik zaraz.
Nie ma smoka.
O panie, ty.
Jak nie trafił?
Ja dorzucam. Możecie na skrót piwni, dobra? Może być piwnia skrócona.
Dam okno, daj poduszkę.
Nie mam.
Chuj tam, dawajcie.
Poszło okno.
Daliście czy nie?
Chujowa przeduszka trochę.
Proszę raz galę.
Próbujcie.
Palę łącznik.
Próbujcie, próbujcie.
Git.
O, sorry, Saju. Ale to był taki reaction shot, Paweł, przepraszam cię, mordo.
Spoko, spoko.
Nie wierzę.
Saju zarusza wupa?
Dostałem w plecy, się odwróciłem, dostałeś kulę, ty. O kurde.
Nokia. Apsy, apsy! Laguje to kurwo! Gówno!
Ale
Kurwo, nie no. Co jest?
Łapię zaraz kuk samochód.
O kurde, taki palak.
Załącznik smok dali, od gali będzie coś szło.
Samochód cały.
Od gali będzie wam coś szło.
Nie ma więcej, nie ma. Cofnęli.
Ja biegnę.
Są na A.
Puszczam dżunglę.
B, A,
Mam flasha na D jak coś. Mogę flashować za paląco za chwilę, jakbyście chcieli.
Rampa uciekł jeden. Na krótko nie ma nic.
Sobie dziuby.
Ja tu już wychodzę.
Jak jest paka?
Paka jest Za paląco.
flashować? Nie, ale nie.
Weź smoku Saju tu na blisko.
Ninja czysta, Tetris czysty, pochowani są rampa i domek. Podchodzę rampę.
No, ja muszę...
Granaty.
Jest rampa. Domek leży.
Ostatni domek chyba.
Plecy. Nie, plecy kon, zero ma.
Super.